Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku, w którym przyszły do nas paczuszki, ale nie paczuszki dziś będą najważniejsze, bo najważniejsze jest to, że wbiliście czterysta łapek, łapek subskrypcji na kanale. Tak jak chciałem do końca miesiąca, do końca wakacji udało się, teraz lecimy po pięćset, już mamy bodajże czterysta dwie subskrypcje. Z każ- każdej osobie dziękuję, która zostawiła tutaj subka, <coughs> przepraszam, na kanale. Jest to bardzo miłe, bardzo się cieszę, że jakby zostajecie ze mną, że jest dość sporo komentarzy, wyświetleń, że cały, coś, cały czas coś się kręci, więc konkursik dla was też jest. Tak jak mówiłem, że będzie konkurs, tak jest. Konkurs polega na tym, że musicie mieć subskrypcję jakby publiczną, łapkę w górę zostawić, być na grupie na Facebooku, co będę weryfikował. Yy, być na grupie na Facebooku i napisać komentarz, w którym opiszecie, jakbyście widzieli rozwój tego kanału dalej, w sensie jakie serie chcielibyście zobaczyć i tym podobne rzeczy. No i na przykład coś tam wspólnego z moim kanałem, co wspominacie najbardziej, albo jakaś ciekawostkę po prostu. Napiszcie i teraz ważne, nie ja wybieram zwycięzców, a wybiera to jakby publika, czyli ten, ten komentarz, dwa komentarze, które będą mieli, miały najwięcej łapek, wygrywają. Czyli ja nie biorę w tym udziału. Ktoś będzie miał trzydzieści łapek, druga osoba trzydzieści jeden, obydwie wygrywają, dwadzieścia dziewięć już nie wygrywa, więc dwie nagrody są. Oj, przepraszam, jestem trochę śpiący. Dwie nagrody są, a karty pokażę, które do was trafią. Oj, przepraszam, a karty pokażę, które do was trafią. Yy... Kiedy? Kiedy wam pokażę? No jak będę nagrywał odcinek ze zwycięzcami, więc bierzcie udział. I to pod tym filmikiem musi być napisane. To jest dość istotne. Pod tym filmikiem. Co my tu w ogóle dostaliśmy? Znowu pewnie kupiłem jakieś karty, o których nawet nie mam pojęcia. Uuu, lala. Ja już wiem, co to jest. Ja już wiem, co to jest, proszę państwa. <coughs> Patrzcie to, co my tu mamy. Alvaro Morata, Obsydian z Hiszpanii. Też wam pokażę kolekcję, no niedługo przedstawię. dziewięć pięć na dziewięć dziewięć. Carlosa Bacca z La Ligi. A to jest sezon dwa dziewiętnaście dwa dwadzieścia, ok. Bardzo fajna karta do dziewięćdziesięciu dziewięciu z autografem i skrawkiem koszulki. I jeszcze jakieś dwie karty tu na nas czekają, z tego co widzę.
A nie, trochę więcej tych kart tu czeka. Czy o co tu chodzi? Za bardzo nie mam... O. Tu mam jakiegoś Ramosa. Obsydian kolejny. Czyli Morata, Obsydian i Obsydian Ramos. siedem pięć, ten troszkę mniejszy limit ma. Aha, do tej karty po prostu nie miał holderka, więc tak ją zapakował, okej. Na szczęście ja chyba będę miał taki chyba sto trzydzieści P T, bo setka. Musiał to sprawdzić. No, a tutaj mamy kartę Yaya Toure i Gervinho Double Teams. Jest limit do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Bardzo fajna karta. Dobra, czyli tak, w tej przesyłce dostaliśmy raz, dwa, trzy, cztery karty z koszulkami. No i jeszcze autograf tutaj. Więc mamy tak, Gervinho. Te dwie na pewno nie będą na sprzedaż. Bakka i Gervinho może gdzieś kiedyś, tak jak ostatnio było ze Snyderem, oj przepraszam, i Blindem, gdzie zrobiłem wyprzedaż, nie wiem, weźmy może tą. Co mówię, bo czasami trzeba no robić wyprzedaże, bo pieniążki się przydadzą. Niedługo nowe kolekcje. Trzeba zbierać. Co myśmy tu dostali? O, tak jest, to co lubimy najbardziej, czyli karty Crystal. Rafa Silva, Hummels, Reguilon. Okej. No, więc w tym odcinku to by było na tyle. Tamte dwie saszetki, dwie saszetki, dwie paczki otworzymy w następnym odcinku. Dajcie znać, co o tym sądzicie, o tych wymianach. Tutaj cztery karty. Dajcie znać, co sądzicie o tym i zapraszam Was właśnie do brania udziału w konkursiku, no bo myślę, że parę fajnych kart Wam rozdam, a zawsze dostać za darmo kartę, myślę, że spoko sprawa. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, siemaneczko, cześć i pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę oraz komentarzu.
I zapraszam Was na grupę na Facebooku. Subskrypcje są bardzo istotne, bo podbijają nam filmiki, tak samo, znaczy podbijają kanał, a łapki w górę i komentarze podbijają filmiki. O tak, więc zapraszam wszystkich. Dziękuję, trzymajcie się, siemaneczko, cześć.